Na program zaprasza Uniwersytet Medyczny w Łodzi.
Wszystko było w porządku, nic się nie
Puls Medycyny wespół z Ministerstwem Nauki przeprowadziły konkurs na najlepszych młodych pracowników nauki w naukach medycznych. Wyznaczono 10 takich osób. Z tego grona 5 to pracownicy bądź doktoranci Uniwersytetu Medycznego w Łodzi.
Ja po prostu jestem alergikiem. Od dzieciństwa chorowałem na alergię, a w czasach, kiedy ja byłem młody, była to wielka zagadka. Nie było wiadomo, dlaczego dzieci tak często chorują. Jest to nagroda za nasze zdolności nie tylko pracy naukowej, ale też zdolności organizacyjne. Zdolności do tego, że potrafimy połączyć nasze hobby, którym jest nauka, z pracą lekarza, z pracą nauczyciela akademickiego.
Dr Maciej Kupczyk jest wybitnym naukowcem młodego pokolenia. Zaczynał pracę naukową, kiedy jeszcze był studentem. Studiował według indywidualnego toku nauczania. Już na studiach opublikował swoje pierwsze doniesienia naukowe. W tej chwili jest autorem ponad 100 publikacji w najlepszych czasopismach świata. Jest zapraszany z wykładami na największe światowe kongresy. Pracował w Karolinska Institute, to jest najlepszy w Szwecji instytut medyczny.
Udało mi się nawiązać współpracę międzynarodową. W tej chwili nauka to nie jest tak jak kiedyś, że jak Ludwik Pasteur pracował nad biurkiem z mikroskopem przez kilkanaście lat i coś odkrył. W tej chwili nauka to jest współpraca. To jest zdolność do współpracy dużych konsorcjów, nie tylko w jednym kraju, ale najczęściej właśnie międzynarodowych.
W skórze dzieje się bardzo wiele zjawisk immunologicznych, które są niezwykle interesujące. Dermatologia daje bardzo duże możliwości, zarówno ze względów terapeutycznych, ponieważ choroby skóry są chorobami przewlekłymi, są chorobami, które widać, które często upośledzają jakość życia pacjenta, które z nim są przez wiele lat, właściwie przez całe życie. Stąd też leczenie nie jest to jednorazowe przepisanie kremu czy maści, czy podanie tabletki, tylko spotykanie się wieloletnie.
Taka inicjatywa, jaką podjął Puls Medycyny, żeby stworzyć taką edycję konkursową talentów medycyny, jest niezwykle cenna w dzisiejszych czasach, z tego względu, że bardzo wiele tak naprawdę z Polski ucieka na młodych talentów. Młodzi ludzie, którzy bardzo dużo pracują, mają faktycznie ogromny talent i możliwości, nie są bardzo często doceniani przez środowisko starsze, być może bardziej dojrzałe, bardziej zamknięte w sobie. Stąd też do pewnego stopnia możemy mówić o tym, że polska nauka na tym cierpi.
Po studiach zdecydowałem się zająć głównie badaniami naukowymi, w tym analizą statystyczną i bioinformatyką, dlatego że była to ścieżka kariery zupełnie niepopularna i nieodkryta i bardzo ryzykowna. To, czego bałem się najbardziej w pracy lekarza i w pracy naukowca, było to, że któregoś dnia całe moje badania staną się dla mnie nudne i będę musiał je zmienić. Jedyną nadzieją na to, żeby ta praca była ciekawa i żeby nie była nudna, było uczestniczenie w bardzo wielu projektach dotyczących różnych dziedzin medycyny. Pełnię taką funkcję statystyka i konsultanta naukowego dla kilkudziesięciu jednostek w tym momencie naszej uczelni oraz kilkunastu jednostek z innych uczelni polskich i zagranicznych. Efekt mikroRNA, jeśli chodzi o regulację hematopoezy.
Pan dr Wojtek Fendler jest osobą unikalną. Przede wszystkim dlatego, że jest lekarzem, a z drugiej strony jest naukowcem i głównie zajmujący się biostatystyką, czyli jest w stanie powiązać te dane, które są kliniczne, z tymi danymi, które uzyskuje z analizy statystycznej. Analizuje dane wielkoskalowe, to znaczy, że nie analizuje jeden parametr, tylko równocześnie jest w stanie wykorzystać nowoczesne metody biostatystyczne, które analizują setki tysięcy parametrów u jednego pacjenta.
Ma 10 razy mniej pracowników naukowych niż
Moje badania od dłuższego czasu skupiają się głównie na nadciśnieniu tętniczym. Jestem przewodniczącym oddziału łódzkiego Polskiego Towarzystwa Nadciśnienia Tętniczego. W wyniku kontaktów moich z amerykańskim towarzystwem National Lipid Association w sierpniu 2011 roku założyłem Polskie Towarzystwo Lipidologiczne, które obecnie ma prawie 300 członków. Przygoda z medycyną, z nauką zaczęła się jeszcze w trakcie trwania studiów, kiedy zacząłem chodzić na koła naukowe. Wówczas zauważyłem, że nauka sama w sobie mnie bardzo interesuje. Wtedy miałem trochę naiwne podejście do tego, bo myślałem, że jestem w stanie zmienić świat od razu nauką. Teraz wiem, że trochę więcej do tego potrzeba i więcej partnerów i na pewno duże finansowanie, żeby jakiś efekt badawczy mógł być realnie wdrożony i mógł być realnie zmienić wytyczne czy produkt medyczny. Natomiast teraz już wiem, po też moim doświadczeniu, które miałem z Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego i po agencjach, które funkcjonują i w Polsce, i w Europie, że jest to możliwe. Czyli kiedyś te moje marzenia, które wydały się przez moment naiwne, obecnie są możliwe do realizacji.
Na co dzień zajmuję się przede wszystkim technikami obrazowymi w badaniu chorób układu krążenia. Do technik tych należy przede wszystkim echokardiografia, w tym zaawansowane techniki echokardiograficzne, jak echokardiografia trójwymiarowa, ocena ilościowa uszkodzeń mięśnia sercowego czy echokardiografia kontrastowa. Bierzemy udział w badaniach wieloośrodkowych, w badaniach z udziałem ośrodków nie tylko polskich, ale i europejskich. Nasze badania koncentrują się na możliwości zastosowania nowoczesnych technik obrazowania u pacjentów z bardzo różnymi chorobami układu krążenia i na możliwości poszerzenia diagnostyki, tak aby pewne schorzenia można wykrywać wcześniej i wdrażać leczenie na wcześniejszym etapie, a także aby pewne zaburzenia można ocenić dokładniej i w ten sposób lepiej dopasować leczenie. Inną drogą rozwoju echokardiografii, którą również się zajmujemy, jest echokardiografia tak zwana kieszonkowa, czyli możliwość wykonywania badań za pomocą kieszonkowych aparatów, które każdy lekarz może nosić ze sobą i które nazywane są stetoskopem przyszłości.
To jest wyróżnienie dla całej naszej jednostki i wszyscy koledzy, którzy pracują razem z Piotrem, wiedzą dobrze, że jest to wyróżnienie bardzo zasłużone i wymagające olbrzymiego nakładu pracy. Jest to dorobek, który w większości ścieżek rozwoju naukowego zajmuje kilka dekad. W przypadku Piotra było to niezwykle szybkie, niezwykle intensywne. Został również dostrzeżony przez Europejską Asocjację Echokardiografii, w ramach której był jedną z wiodących postaci tzw. Klubu 35, czyli grona młodych, najzdolniejszych naukowców.
Mam zaszczyt rozpocząć uroczystość wręczenia dyplomów absolwentom Wydziału Lekarskiego, kierunków lekarskiego, lekarsko-dentystycznego i technik dentystycznych w roku akademickim.
Zaczynamy nowy etap w naszym życiu. Przed nami dużo wyborów życiowych, jaka specjalizacja, co będziemy robić. Największe sprawdziany życiowe, czyli spotkanie z pacjentem. No i wielka niewiadoma przed nami.
Program nauczania na Wydziale Lekarskim naszego uniwersytetu jest tak skonstruowany, by maksymalnie, brzydkie słowo, upraktycznić studia. Przygotowujemy naszych studentów możliwie najlepiej praktycznie do podjęcia pracy tuż po studiach. Na rynku pracy istnieje niedobór lekarzy, Trzeba pamiętać, że w Polsce jest za mało lekarzy, a zatem wszyscy nasi absolwenci są przez rynek pracy wchłaniani. Lekarz kończywszy studia, uzyskawszy dyplom i prawo wykonywania zawodu, od razu podejmuje pracę, która jest niezwykle odpowiedzialna. Na nim spoczywa odpowiedzialność za poprawną diagnostykę, leczenie. To jest to praca, która od początku niesie ze sobą ogromną odpowiedzialność za drugiego człowieka.
Chwilowo jesteśmy na stażu, no i po stażu każdy będzie musiał szukać już swojej ścieżki kariery, czy tutaj zostając na uczelni, czy wracając do swojego miasta, czy szukając pracy w gabinetach prywatnych.
Samorząd studentów bardzo prężnie działa i dostał w tamtym roku nagrodę za najlepszy samorząd studentów wśród uczelni w Polsce, czyli tą nagrodę ProStudent, z czego jesteśmy bardzo dumni. Jestem bardzo dumna z moich kolegów i koleżanek, z którymi pracowałam przez te 3 lata w samorządzie. To nie są tylko imprezy, nie tylko zabawa, również wchodzą w to poważne sprawy, spotkania z rektorami, Rady Wydziału, Senat. Także mamy na wszystko wpływ.
Na posiedzeniach Senatu zabierają głos w sprawach ogólnouczelnianych, a nie tylko studenckich. To dowodzi poczucia odpowiedzialności za miejsce ich studiowania. Zabierają głos w sprawach finansowych uczelni, w sprawach rozwoju naukowego uczelni. Zostaliśmy dostrzeżeni przez młodzież, która w roku 2011 uznała Uniwersytet Medyczny w Łodzi za najbardziej prostudencką uczelnię spośród wszystkich, nie tylko medycznych, uczelni w Polsce.
W tym momencie mam wiele marzeń. Chcę być dobrym lekarzem, chcę dobrze pełnić swój zawód, chcę się ciągle rozwijać.
To bardzo zwracam uwagę, żeby ich uczyć nie tylko medycyny, bo świat nie składa się potem z zawodu. Trzeba się nauczyć żyć z ludźmi, czasami trzeba się nauczyć im przewodzić, realizować swoje cele, być wiernym swoim marzeniom, być radosnym, nie brać życia jak cierpienie, być odważnym. To jest najpiękniejszy zawód. To ja nie mam co do tego żadnych złudzeń.
W marcu będzie 8 lat, jak powstał chór Uniwersytetu Medycznego w Łodzi. Ja wtedy przyszłam na pierwszą próbę chóru jako jedyny chórzysta. Byłam studentką wtedy drugiego roku. Byli i są cały czas w naszym gronie lekarze, farmaceuci, ratownicy, pielęgniarki, kosmetyczki, fizjoterapeuci. Ratowanie życia, muzyka to jest jak taka jakby harmonia się wydaje. Chociażby można było, nie wiem, wydawałoby się, że dwie skrajne zupełnie rzeczy. To taka otwartość serca, tak, na drugiego człowieka, po prostu tego chyba się uczymy, tak, cały czas w tym chórze.
Zainteresowanie chórem zaczęło się dużo wcześniej, bo jeszcze w liceum śpiewałem właśnie w moich rodzinnych stronach na Podkarpaciu. I ta miłość spowodowała, że również teraz postanowiłem zacząć od samych początku studiów, od pierwszego roku śpiewanie. Jest to takie kształtowanie ducha, można powiedzieć takie leczenie, ale takie leczenie właśnie psychiki, też właśnie sfery emocjonalnej. Kształtowanie tego, myślę, może dużo wnieść w pracę przyszłą jako lekarza.
To są ludzie, których łączy jedna pasja i to jest naprawdę taka wielka rodzina. Wszyscy się trzymamy razem i spotykamy się nie tylko na chórze, ale również poza. No, jak wiadomo, różne konkursy, wyjazdy. No i jakoś to nas spaja razem. Przede wszystkim ta wielka pasja. Ja od zawsze kochałam śpiewać i teraz właśnie jestem otoczona ludźmi, którzy również to kochają i to jest cudowne.
Myślę, że są bardzo obciążeni nauką, a mimo to udaje im się znaleźć czas, a może to jest po prostu dla nich czas wytchnienia i relaksu. Oni są przyzwyczajeni do skupienia, do ciężkiej pracy i myślę, że to też tutaj procentuje, że oni potrafią się szybko nauczyć na pamięć. Raz podana uwaga jest realizowana. Byliśmy na międzynarodowym konkursie w Pradze w tym roku, kolędowo-adwentowym, tam zdobyliśmy srebro, jak również srebrny medal dostaliśmy na międzynarodowym konkursie w Macedonii, w Ohrid w tym roku. W łódzkim ogólnopolskim konkursie chóralnym Cantiologiensis też zajęliśmy drugą nagrodę, więc te trzy srebra w tym roku to dla mnie i dla chóru wielki sukces.
Na program zaprasza Uniwersytet Medyczny w Łodzi.